Cześć kochani, mamy sobotę, a ja już wstałam. Mam zjazd piątek, sobota, niedziela w szkole, więc jestem niedostępna. Więc wybaczcie, jeśli nie będę odpisywała na wasze wiadomości, ale po prostu od rana do wieczora mnie nie ma i jestem online w szkole, więc jakby nie będę miała możliwości wam odpowiedzieć czy odpisać, więc bardzo was proszę, miejcie to na uwadze, żeby się nie denerwować, żeby poczekać. Postaram się wieczorem coś ogarnąć, ale jest to bardzo intensywne, więc nie wiem, czy dam radę. W każdym bądź razie chciałam was tylko uprzedzić, żebyście po prostu wiedzieli. O, coś nam dzisiaj wypadło. Dagaz nam wypadła, zobaczcie, sama się pchała do nas, więc będzie to cudowny dzień. Wiecie co? Muszę wam, kurczę, chyba zrobić taki filmik o Dagaz, bo z jednej strony ja też gdzieś mówię wam cały czas o tym, że jest to bardzo pozytywna runa. Bardzo taka otwierająca. Runa, która uczy patrzeć na świat trochę przez różowe okulary, a właściwie dostrzegać te pozytywne zmiany, które się wydarzają. To jest taka miłość od pierwszego wejrzenia, to jest spojrzenie na świat właściwie przez nawet nie różowe okulary, tylko przez pryzmat tego, co dobre może się wydarzyć. Bo czasami to nasze czarnowictwo, albo to nasze po co próbować, jak się i tak nie uda, albo a nie warto czegoś robić, zaburza nam naszą przestrzeń, ogranicza nas, wprowadza limity, wprowadza takiego pewnego rodzaju mury, tak? A Dagaz uczy, że jeśli zamienimy to myślenie na pozytywne, a właśnie, że nie, że dzisiaj będzie dobry dzień, dzisiaj będzie cudowny dzień, dzisiaj porozmawiam z kimś, z kim nie rozmawiałem, albo nagle ktoś, z kim się nie odzywaliśmy, dzisiaj może się odezwać, bo taka jest Dagaz. Ale żeby tak się stało, to wy musicie dopuścić tą możliwość, że tak się może wydarzyć. Więc no cóż, ja wam tego życzę. Ale pamiętajcie, że Dagaz jest też runą wtajemniczenia.
Takie głębsze spojrzenie i sięgnięcie do tego punktu zwrotnego w nas, tak? W każdym z nas jest taki punkt zwrotny. To jest czasami takie odbicie się od tego, czego już nie potrafimy znieść i wejście w końcu w to nowe i dobre. Więc niesamowita jest to runa. Zresztą wszystkie są. I niech nam dzisiaj ta gwiazda w postaci Dagaz przyświeca. Niech rozświetla nam drogę, niech pokazuje nam same pozytywne aspekty naszego życia. Żebyśmy dostrzegli nowe możliwości, żebyśmy dostrzegli, że nawet w tych miejscach, w których wydaje się, że nie ma już nic do zrobienia, to jednak jest nieprawda, bo zawsze jest wyjście, bo zawsze jest możliwość, bo zawsze jest ktoś, kto pomaga. I tego właśnie Wam życzę, takiego oświecenia z Dagaz. Trzymajcie się. Pa.